Drop the bomb.
Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak sobie można fajnie wymienić przycisk P tutaj z lewarka skrzyni biegów. Robota jest w miarę prosta, w zasadzie banalnie prosta. Także tylko tutaj odchylamy sobie te elementy do góry, podważamy jakimś czymś śmiesznym, na przykład takim cieniutkim, plastikowym najlepiej. Podważamy sobie tutaj do góry, hop, i nam tu odskakuje elegancko. No i co? I po prostu z takiego już brzydkiego, wytartego P, jak parking, jak park, będziemy mieć nowiuśkie P. Nowiuśkie P zamówiłem sobie na Ali. Koszt jakieś, nie wiem, 15 zł plus jakieś groszowe sprawy przesyłkowe. A będzie fajnie robiło robotę. Także wymiana jest dosyć prosta. Wsadzimy sobie tutaj P, nowe P. Wsadzimy sobie tutaj, jeśli nam się uda jedną ręką. Jeśli nie, to poczekajcie, zaraz pokażę Wam efekt tego. Kurde, no nie, no niestety tak nie włożę, no. Musicie poczekać chwilkę, bo muszę tam docisnąć, ale jedną ręką nie dam rady. I tak, i po prostu trzeba sobie tutaj odpiąć cały ten element. I to nowiuśkie P musimy sobie wsunąć takie małe dwa zatrzaski. Jeden jest z tej strony, drugi z tej. Wsuwamy sobie elegancko i będzie nam się trzymać fajnie tutaj. Zaraz założę, to Wam pokażę. Muszę oczywiście użyć drugiej ręki. <laughs> Nowe P sobie już siedzi. Jak parking, jak park. <laughs> Po amerykańsku. Tak, i tu proszę bardzo, tak to sobie tutaj wygląda. O. I trzeba zamontować teraz na gałkę. I oczywiście też potrzebuję drugiej ręki. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Lewarek jak nowy, po prostu jak nowy. <laughs> No zobaczcie, tak to wygląda z tym nowiuśkim P. Elegancko działa. Także spoczko. Tak wyglądało stare P.
Taka mała rzecz, a cieszy. <laughs> We wnętrzu, prawda? No tam to było strasznie wytarte już, także mi się podoba, że sobie to wymieniłem. Łatwa robota, a cieszy. Tak, tylko czas oczekiwania był, nie wiem, chyba coś około 2 tygodni. Coś takiego z AliExpress przyszło. I spoko, zobaczymy, jak długo będzie się trzymać. <laughs> Także dzięki za uwagę, króciutki filmik dzisiaj. Tak to właśnie wygląda, tak sobie można wymienić i polepszyć wyglądowo ten lewarek skrzyni biegów automatycznej. Siemaneczko, na razie, cześć.